Pan poseł Zbigniew Krzysztof Kuźmiuk z Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo proszę, panie pośle. Jakie gorące okrzyki zachęty w stronę pana posła. Dawaj, Zbychu, dawaj!
Panie Marszałku, Panie Premierze, Wysoka Izbo!
<laughs> Panie pośle, bardzo proszę.
Na podstawie artykułu sto osiemdziesiątego czwartego Regulaminu Sejmu wnoszę o przerwę, zwołanie Konwentu Seniorów i uzupełnienie porządku obrad o ustawę dotyczącą wakacji kredytowych. Co państwo powiecie mieszkańcom Wilanowa i Jagodna, którzy z tych kredytów korzystają, a którzy państwa, jak rozumiem, wsparli w wyborach?
Panie pośle, przekro... Panie pośle, przekroczył pan czas już o półtorej minuty.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Zadał pan w trybie publicystycznym, bo był też wniosek formalny, pytanie, co stało na przeszkodzie. Pytanie brzmi też, co stało na przeszkodzie i pytam to jako obywatel, który po raz pierwszy zasiada w tym Sejmie, żeby uchwalić te wakacje kredytowe w czasie, kiedy Sejm nie pracował od trzydziestego sierpnia do trzynastego listopada. Drodzy Państwo, przeprowadzę oczywiście na wniosek pana posła kontrolę sprzętu A G D, zamrażarek, chłodziarek we wszystkich komisjach sejmowych, abyśmy mieli pewność, że nic nie jest tam chłodzone lub mrożone. Natomiast proszę wybaczyć, komisja to jest organ Sejmu, podobnie w, jedna i druga komisja na tym samym stopniu, w tym samym stopniu i one zabierają też w sposób autonomiczny głos w sprawach, które są do nich kierowane. Taką decyzję podjęły komisje, z taką decyzją dzisiaj siadamy tutaj na sali plenarnej, natomiast zgłosił pan poseł, poseł wniosek formalny i on oczywiście zostanie przegłosowany. Pan jest z wnioskiem przeciwnym, proszę bardzo, pan poseł Suchoń.